Witam serdecznie, odpowiadam na pytania. Po raz 284 odpowiadam <clears throat> również na te, które były w czasie transmisji, bo były ciekawe, kiedyś odpowiadałem. Pan Kubala od roku prenumeruje. Zwraca uwagę na D8 królem w filmie Najszczęśliwszy dzień w moim życiu. To zostawmy pan Karol Nowak. Witam pana Karola. Okazuje się, ponad 7 lat prenumeruje kanał. To jest coś pięknego. Dzień dobry, świetny film, ale dźwięk mógłby być wzmocniony i głośniejszy. Pozdrawiam. Właśnie testuję, jednakże z dźwiękiem chcę zwrócić uwagę, że system mi podmienia mi każda jakaś tam aktualizacja. Pan Mikita, dziękuję za wideo. Pan Redspack Pro końce 6, potem 7 widełki, a pan Szląk Maxing przecież poskoczyk se jest mat, więc jakie widełki? No tak, pan Rexalnoldzio, a w tym dla białych to goniec nie mógł zbić przypadkiem. I pan Damian powiada, no faktycznie, ale nie zauważyłem, hach, lecim dalej. O, <clears throat> pan Toki. O, to pan Toki. Panie Kaczorowski, w wojsku nie byłem, ale chętnie usłyszę, dlaczego zmieniono metalowe stopnie na pagonach na te wyszywane, skoro wnioskowało to kobiety, żołnierze, to nie kobiety, żołnierze wnioskowali. To nie no my to było dawno temu, domyślam się, że problem mogły być ich kobiece części garby tak nylony elastyki się darły od tych pagonów. No tyle panu powiem. Tutaj alleluja, pan Michał Kuliński, a obrona, więc tutaj na te pytania odpowiedziałem. Przechodzę wobec tego do tych. A dziękuję za życzenia. Pan Janek, który 5 lat ponad już też. Pan Tomisław, dziękuję wszystkim za życzenia. Proszę robić swoje. No dobra, lecimy dalej. Zamykamy, odpowiadamy na pytania tu z tego filmu, bo były bardzo ciekawe pytania, odpowiadam. O! Pytanie było jeszcze raz.
Znika mi to. Generalnie pytania były, ja odpowiem, one były związane z tym, jak trenować, więc ja odpowiem tak. Jakie książki czytać? No, czytać książkę Mój System. Jednakże po polsku nie polecam, bo tam ona jest źle przetłumaczona. Dużo błędów jest. Jak się biorą osoby nie mające pojęcia o szachach, o języku angielskim, niemieckim, rosyjskim i polskim, to tak bywa. Jak to mówią, ktoś tam mówi po łacinie, że tłumaczenie, czy tłumacz jest zdrajcą, bo nie jest w stanie oddać tego i to jest prawda. <clears throat> Ale pytania generalnie były takie, jak trenować z małym dzieckiem, że podobno jakiś chłopczyk ma 12 lat, trenuje 30 godzin tygodniowo. W wieku 12 lat trenowanie 30 godzin tygodniowo to jest dużo, przecież chodzi do szkoły. Powinien trenować maksymalnie przez 4 dni w tygodniu po 2 godziny. To jest 8 godzin i dwa razy po 2,5, po 6 godzin, po 3 godziny w sobotę, w niedzielę. To jest 12, wychodzi 20. Nijak mi nie wychodzi 30. To przy 6 dniach w tygodniu jest 5 godzin pracy nad szachami. To jest niemożliwe. Poza tym nie liczcie ilość pracy, czas jej pracy, tylko liczy się jakość tej pracy, co się robi, jak się robi. W szachach robimy trzy formy pracy. Są pierwsze, uczymy się rzeczy nowych, czyli poszerzamy zasób wiedzy, powtarzamy, utrwalamy to, cośmy się nauczyli i redukujemy popełniane błędy. Redukujemy popełniane błędy. To się robi przez analizę. Generalnie byłoby idealne, gdybyśmy do każdej partii mogli się przygotować, spokojnie ją rozegrać, potem przeanalizować i dopiero siadać do następnej partii. W reżimie turniejowym jest to niemożliwe. Kiedy dzieciom każe się grać czasami dwie partie dziennie, no to to w ogóle jest straszne. A druga rzecz, że no, tam nie ma czasu, dziecko musi odpoczywać. I jeszcze jedna rzecz, jak już jesteśmy przy dzieciach, wypraszanie rodziców z sali turniejowej to jest straszna rzecz. Jeżeli widzimy, zawodnik nasz gra i zawodnik gra, to trener, opiekun powinien go obserwować, jak się zachowuje, jakie ma miny, jak reaguje. No, Powinien móc obserwować, powinien móc siedzieć. No oczywiście wiadomo, że jeżeli pomieszczenia są małe, nie ma miejsca na widzów, każdy, który chodzi, hałasuje, to to przeszkadza. Dlatego dobrze jest robić w salach, wielkich salach gimnastycznych, kiedy jest widownia, mają lornetkę i mogą sobie patrzeć przez lornetkę. I to jest istota rzeczy. Na lodowisku można zrobić. Na stadionie, w hali, takiej z widownią, bo trzeba obserwować dziecko, bo na przykład rodzic się denerwuje, że dziecko gra za szybko. To co robi dziecko? No to dziecko dalej gra szybko, jak straci dwie figury, nad każdym ruchem zaczyna myśleć po kilka, kilkanaście minut, żeby nie wyjść za wcześnie z sali gry. Sprawia kłopot sobie, bo się denerwuje, przeciwnikowi, bo ten nie wie, o co chodzi, ale potem przychodzi i tata już nie krzyczy, no bo dziecko długo grało. A dziecko naprawdę grało krótko. Dobrze, teraz jak pracować nad szachami? <clears throat> Polecam wzorzec mistrza, żeby wpisać sobie w Google wzorzec mistrza. Można na stronie klubu szachowego w Lublinie, pamiętam, który taki sympatyczny, młodzieżowy, znaleźć mój model mistrza i tam jest napisane, nad jakimi cechami powinniśmy pracować. I pracować nad cechami, które umiemy najsłabiej. Bo jeżeli sprowadzimy to do dwóch elementów i mamy tu element, z którym mamy na 7 możliwości, ma 7 możliwości i 7, a w najsłabszy element na jedną jednostkę, to mamy prostokąt 7 na 1 i mamy 7, mamy pole 7. Jeżeli dołożymy do tego, poprawimy o jednostkę na element najlepszy, co jest bardzo trudne, poprawić element najlepszy o jedną jednostkę w skali, pole będziemy mieli 8. Ale jeżeli element najsłabszy poprawimy o 1, to tu będzie już miał dwie jednostki i będzie pole 14. I skala umiejętności gwałtownie wzrośnie. Dlatego musimy pracować nad najsłabszymi elementami, jak to ja nazwałem, nad redukcją błędów. Pierwszy etap rozwoju dziecka polega na tym, że musi przestać robić elementarne błędy i jeden z teoretyków z Zabuga, nie pamiętam, mówił, że trzeba rozegrać od 300 do 1000 partii I żeby przestać robić elementarne błędy. I to może trwać od roku do 2 lat. I to jest normalne. I więc jest tak zwany coaching. Coaching, taka chora metodologia wymyślona przez ludzi z dużym deficytem, która mówi, że jeżeli będziemy zadawać komuś, to nie jest z szachami związane, ale z metodą pracy, będziemy komuś zadawać pytanie, to on wymyśli sobie i co, jakie ma silne momenty, silne elementy, silne cechy i będzie nad nimi pracował. On sobie to wyjaśni, jeżeli będzie miał aparat do ocen, do porównywania cech. A jeżeli nie ma, to nie wymyśli, ale generalnie trzeba pracować nad najsłabszym ogniwem. W tańcach, szczególnie tych południowoamerykańskich zwanych łaciną, mężczyźni, bardzo wielu mężczyzn tańczy wyśmienicie. O sile pary decyduje kobieta. I te kobiety, które przewyższają konkurentki, to i ta para z taką kobietą jest lepsza. A to wynika z tego, że mężczyźni tańczą na niskim obcasie 3-centymetrowym, a kobiety przynajmniej 6-centymetrowym i trudniej się tańczy w takich obcasach. Czyli znowu słabsze ogniwo. Nie dlatego, że kobieta gorzej tańczy, tylko kobiecie jest trudniej tańczyć i to słabsze ogniwo, więc trzeba pracować nad tym. Więc nad czym trzeba pracować? Trzeba pracować nad końcówkami. Zacząć od prostych pozycji technicznych. Tego typu. Albo tego. Albo tego. Albo takich pozycji, o, z pionem. Matowanie oczywiście, matowania dwoma gońcami nie trzeba uczyć dzieci, ani matowania gońcem i skoczkiem, bo trudno się spodziewać, żeby wybiły się wszystkie pionki, kiedy jedna strona ma figurę więcej, a potem dwie, no to tak się bardzo rzadko zdarza. A potem co? A potem no, uczyć się końcówek pionkowych. Od początku, od takiej, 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 na bandzie. I na to trzeba czasu. I uczenie się końcówek tak na sucho nie wchodzi. Końcówki trzeba praktycznie pograć, czyli muszą się zdarzyć w partii. Można grać partie treningowe. Można z dzieckiem ćwiczyć takie końcówki.
Wygrywanie takich końcówek, takich i obronę. No i można to samo robić z figurami. Przypominam, że z gońcami na jednym skrzydle wygrać nie można. Z wieżami się wygrywa 5 przeciwko 4, a 4 przeciwko 3 się remisuje. Można sobie darować tego typu wieżówki, bo one są bardzo trudne do gry. Tych można, ale takie elementarne, powtarzalne. Pozycja Luceny, pozycja Filidora. W końcówkach pionkowych elementarnych to procentuje, bo no weźmy taką prostą pozycję. Mamy czerwone i mamy niebieskie. Jeżeli pójdziemy na niebieskie, to zremisujemy. Jeżeli pójdziemy najpierw na czerwone, to wygramy. Czyli jeszcze raz cofnijmy się. Czyli mamy dwa ruchy i trzeba wiedzieć, który zagrać. Trzeba się nauczyć. A tutaj mamy niebieskie, czerwone i różowe. I tylko pójście na niebieskie remisuje. Czyli prawdopodobieństwo trafienia jest 1/3. Jedna możliwość trzech, jeżeli gramy losowo, nic nie umiemy. Więc trzeba dzieci uczyć końcówek. Uczenie końcówek jest monotonne, długo trwa. Więc trzeba uczyć no, powolutku, ale systematycznie. Systematycznie. Końcówki trzeba pograć. Następne pytanie, jakie było? No trzeba uczyć typowych pozycji gry środkowej, no to to, co ja wykładam. Nie jakieś dziwne. Natomiast uczenie, można znaleźć filmy takie kabaretowe, pełno kabaretu jest. Debiut, którym wszystkich załatwisz. Jakieś głupoty uczą. Albo debiut, którym wszystkich pokonasz. Albo widziałem jeden tak uczy, żeby grać. Nie, nie pamiętam, jak on to uczy. A, tak. Tak, tak. I to ma tak debilne nazwy. I po co? Najbardziej klasyczny przykład jest o.
Tak można wygrać, kiedy przeciwnik gra źle, kiedy przeciwnik jest bezmyślny, kiedy tata jeszcze w pracy został, przychodzi brat mamy, czyli wujek, mama w kuchni coś robi, dziecko się nudzi, wujek coś chce. I mama mówi, zagraj z nim w szachy. Wujek mówi, no dobrze, ale może byś mi zrobiła kawy. Mama się pyta, to tak jak zawsze chcesz ze śmietanką? Tak. No wujek robi tu, przychodzi i mówi, no miałem zły dzień. I to tak z wujkiem tak można wygrać raz, dwa razy. Jak wujek zapamięta, to w tym momencie zacznie myśleć i już mata nie dostanie. I z każdymi dziećmi. Więc to tak, to nie ma sensu taka nauka. Trzeba uczyć porządnych debiutów, ale też powoli. I porządnych debiutów, porządnych typowych pozycji gry środkowej. I jak najmniej na pamięć. Nauka na pamięć powinna ograniczać się do minimum. I bardzo ważna rzecz. Nie wystawiać dzieci zbyt wcześnie. Kiedyś Mistrzostwo Polski do zbyt ciężkich zawodów, bo się dziecko nauczy. Nauczy się przegrywać. Nie pojedzie po naukę. Nauczy się przegrywać. Kiedyś jeden taki człowiek uczył, jak uczyć szachów i mówi tak, ja wiem, kto to był, ale nie chodzi o nazwisko. Wystawiłem młodego człowieka, który potem był arcymistrzem, był mistrzem świata juniorów, do turnieju w Polanicy, żeby się nauczył, czym jest walenie głową w ścianę. No, proszę sobie skomentować. Do Mistrzostw Polski kobiet, do finału, można wystawić młodą dziewczynę, kiedy ma szansę zdobyć medal. Kiedy ma 15-16 lat i ma ranking 200, nie należy jej wystawiać. Kiedy ma 15, kiedy ma 16-17 lat, już ma 2200 czy 2300, można ją wystawić. Bo się nauczy przegrywać, bo nabędzie kompleksu. Szachy są jak sporty walki, jak nokaut. W boksie po nokaucie 3 miesiące nie wolno startować w zawodach. Nie, znaczy tak kiedyś było, ja nie wiem, tak na bieżąco. Także wracając do meritum, i jak pracować? Pracować systematycznie. I inne zagadnienie, tam nie ma, ja już te pytania powtórzę. Bardzo ważnym elementem jest taktyka, liczenie wariantów, kombinacje. Ktoś mówił, nie pamiętam kto, Zza Buga, że samym liczeniem wariantów można dojść do rankingu 2400. Może tak, może nie, ale to jest bardzo znaczące. Popatrzmy na partię naszych dzieci albo na partię zawodników trzeciej, czasami drugiej kategorii. O wyniku rozstrzygają elementarne błędy. Możemy 3 godziny ciężko pracować, w ciągu 2-3 sekund podstawiamy figurę, podstawiamy całą partię. Taktyka. A jakie kombinacje robić? Nie maty w 15 ruchach czy w 2 milionach dwóch, ale proste jedno-, dwuposunięciowe kombinacje. Na serwerze Lichess są maty w jednym ruchu. A jeżeli robimy kombinacje, robić kombinacje łatwe, a najlepiej bardzo łatwe, ale robić na 100% poprawności. Nauczyć dziecko, że w pozycji, w której myślimy, to mamy szansę coś zrobić. Ot, jedna z moich partii. Grałem czarnymi. I miałem przetłumaczony rozdział, to się nazywa Gambit Szkocki. Raz mi zagrano w życiu. Raz mi zagrano w życiu i tu mi przeciwnik napadł. Trzeba zacząć myśleć. Jeżeli nie pomyślimy, to przegramy. Trzeba obronić. I tu mi strzelił. Trzeba wziąć. I znowu nie rozpłakać się, nie odchodzić królem na G8, blokować wieży. Tylko pomyśleć. Jak pomyślimy, to będziemy wiedzieli, że wieża musi wyjść, a króla trzeba schować. Więc gramy G6. Odbił figurę. I jest krytyczny moment partii. Krytyczny moment partii. On polega na tym, że znowu trzeba sobie wiedzieć. Akurat tu trzeba wiedzieć. Keres D5 wykrzyknik postawił. Jeżeli tu, to tu. I prowadzimy atak na białego króla. Mamy lepszy rozwój. Ale myśleć trzeba. Myśleć, myśleć, myśleć. Myśleć. Myślenie ma przyszłość. Nauczyć dziecku, że kiedy dostajemy cios między oczy, to może jeszcze nie jest za późno, jak pomyślimy, może uratujemy. A w ogóle w każdej sytuacji, kiedy przeciwnik robi ruch, który nas zaskoczył, zadajemy 3 pytania. Po co on to zagrał? Co zmienia mi to w pozycji? Jakie nowe możliwości mi to daje? I myślimy, bo myślenie ma, no myślenie, no warto myśleć. Warto uczyć się gospodarować czasem. Jak Moje dzieci 10 lat temu jakoś tak pojechałem na Mistrzostwa Polski do 10 lat. Chłopczyk do 10, dziewczynka do 9. Tam było tempo 90 minut na 30 posunięć i 30 sekund dodawane po ruchu. No to zabroniłem im robić ruch przed upływem minuty. I to ich nauczyło powoli myśleć, bo kiedy nie robili ruchów, oni byli posłuszni. Słuchali się mnie. To zaczynali myśleć. I to no po prostu trzeba myśleć, gospodarowanie czasu. A jeszcze raz, a jak robić kombinacje? No kombinacje robić systematycznie. Ja taki żartuję zawsze, że wstajemy o 5 rano, do 7 rano robimy kombinacje, potem mama albo żona przynosi nam śniadanie i lecimy do szkoły lub do pracy. I tak przez 5 dni w tygodniu, od poniedziałku do piątku. Już po 6 miesiącach jest przyrost 400 punktów rankingowych. Naprawdę tak jest. Spróbujcie. Jak jechałem na Mistrzostwa NATO, to na serwerze Chess Tempo, nie było wtedy Lichessa, robiłem mnóstwo kombinacji. Czasami 200 kombinacji dziennie mi się zdarzało zrobić. I to mi podniosło zmysł kombinacyjny, wyostrzyło. Wyostrzyło. Także pracować. I uwaga, nauka strategii procentuje powoli. Praca nad zmysłem kombinacyjnym procentuje szybko. I jeszcze jedno, no weźmy pomoc programu. Załóżmy, że program pokaże najlepszy ruch. A czy program wytłumaczy, dlaczego ten ruch jest najlepszy? Nie. Nie. Do tego potrzebne są książki z dobrymi, znaczy książki z dobrymi komentowanymi partiami. Trzeba oglądać partie dobrze komentowane. No na przykład moje, ale też są książki Botwinnika, Alochina, Fischera, a na przykład Borys Spassky w ogóle chyba partii nie komentował. Więc trzeba pracować. Jeżeli będą pytania, jak pracować, co robić, to proszę pytać. Ja chętnie odpowiem. Ja się dzielę tym. Tam jakieś tam osiągnięcia miałem. Nomen omen. Większe osiągnięcia miałem z kobietami, z dziewczętami. Chociaż nie tylko, ale tu miałem największe, tak jakoś psychologię szachów kobiecych mocno zgłębiłem. Zobaczymy partię.
Euwe Kramer. Przechodzimy do obrony francuskiej, bo pora na miniatury. Maksymilian Euwe, czarnymi Kramer, 1946 rok. To jest obrona francuska. Wariant zamknięty. To jest łańcuch pionkowy. To jest baza łańcucha, to jest baza łańcucha. Trzeba atakować bazę. Czarnym łatwiej. Tu problemem jest zamknięty białopolowy koniec, więc bronimy. A czarne atakują bazę. Białe bronią. Czarne atakują kolejny raz. I tu kolejny raz, żeby wejść na F5. Ale została przesunięta przekątna. To można było wybić te piony. Maksymilian Euwe zbił. Teraz na hetman C5 można by zagrać goniec E3. I czarny no, tak trochę stracił czasu. Dlatego po biciu cofnął hetmana na C7. I zaczynają się kłopoty. I co teraz, panie premierze? Jaki ruch zrobić białymi? Maksymilian Euwe go zrobił. Zagrał skoczkiem na D4. <clears throat> Subtelnie zaofiarował piona. Czarny powinien brać hetmanem. Jednakże po roszadzie w następnym B4 biały stałby doskonale. Nieszczęśliwie wziął skoczkiem i kończymy, kombinujemy. Co teraz? Pierwszy ruch jest prosty. Skoczek B5. Skoczek chce wskoczyć na B6, wobec tego hetman musi bić. Co teraz? Kombinujemy jak Maksymilian Euwe. Euwe.
Komu brakuje czasu, niech zatrzyma film i myśli do skutku. Tylko takie myślenie do skutku daje efekty. W partii nastąpiło hetman d4 i czarne poddały się. Grozi bicie hetmana po odejściu skoczkiem. Czarne wygrywają. Co najmniej jakoś, jak skoczek wyjdzie, to i więcej. A po biciu hetmana nie szach skoczkiem, tylko i tu są dwie groźby. Wisi skoczek i wisi tu. I wygrywają. Jeszcze raz zachęcam do zadawania pytań. W poniedziałek będzie transmisja, też zapraszam na transmisję. Dziękuję za uwagę.